Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Isander. Zapraszam na, tak jak wcześniej zapowiadałem przy unboxingu, albo serię, albo miniserię z gry Dark Souls trzy. Nie miałem czasu w zasadzie od unboxingu, momentu unboxingu jeszcze tej gry ograć zbytnio. Jestem tutaj na początku. Nie chciałem Was zanudzać tym, w zasadzie wszyscy inni youtuberzy już pokazali, jak wygląda sam początek gry i jak to tam jest ten pierwszy boss, ten Judex i tak dalej, więc już Was tym nie zanudzałem. Od razu przejdziemy tutaj sobie do naszego Firelink Shrine'u, <clears throat> czyli kapliczki zjednoczenia po przetłumaczeniu na język polski, tak przynajmniej twórcom wyszło. W każdym bądź razie wybrałem sobie Knighta, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o postać. Jak widzicie, mam poziom dziewiąty. W zasadzie dopiero co ubiłem bossa i tutaj się dostałem do środka i od tego momentu właśnie pragnę zacząć z wami nagry-, nagrania po prostu na YouTube. Ok, mm, pierwsza rzecz, którą sobie zrobimy, odkąd tutaj w ogóle weszliśmy, to będzie wydanie tych dusz na poziom. Porozmawiamy sobie,
Ashenor, predict the to
porozmawiamy sobie z naszą strażniczką ognia
Very well. Then touch the it nourishes.
i sobie polewelujemy. Dobra, dobra, dotkniemy cię, niech ci będzie.
These thorns my essence,
E, więc tak, <clears throat> mamy jeden czar, jeżeli chodzi o dostrojenie.
sparrow, elucidated by fire, burn,
dziesięć punktów jest wymagane, tak w ogóle, jakby tam ktoś nie wiedział. To jest wymagane dziesięć punktów dostrojenia, żeby dostać jedno miejsce na, yy, na czary.
darkness beyond the reach of flame.
Mówię, jakiś tam znawców, znawcą wielkim Soulsów nie jestem, ale tam pi razy drzwi coś tam pamiętam jeszcze z dwójeczki, a w jedynkę tak jak tam mm, nie miałem jakoś nigdy czasu zbytnio, żeby ją ograć całą, ani chęci <clears throat> też jakoś mi brakło. W każdym bądź razie yy, w miarę wiem, o co chodzi. W miarę. Tak, yy, zręczność, siła.
Darkness
Yy, zrobimy sobie takiego, hmm, w zasadzie zależy mi na tym, żeby nasza postać potrafiła się posługiwać podstawowymi zaklęciami magicznymi
Let these thorns
i oczywiście głównie opierała swoje ataki na sile. Nie będzie to postać ani pod zręczność, ani po nic takiego.
sparrow,
Będzie to siła plus troszeczkę ataków magicznych.
retreating into the darkness beyond flame.
Czyli tak, możemy na, na pewno na początek, tak jak każdy tutaj casual, damy sobie ze dwa punkciki w witalność, żeby podnieść nasz poziom życia.
Let them assume the new master.
E, może damy sobie tak ze dwa punkciki w siłę i wiarę tutaj było mi potrzeba, tylko nie pamiętam ile dokładnie, żeby móc tego dzwonka używać kapłańskiego, chyba trzy, trzynaście było potrzeba.
Essence, manifestation, sparrow, elucidated by fire, retreating into the darkness beyond the reach of flame.
Dobra, dajmy na to sobie do jedenastu, inteligencji nie potrzebuję.
Let them assume the new master.
I do piętnastu może to witalność sobie zróbmy. Ok. Poziom będziemy mieli szesnasty, soul level, wydać duszę i rozwinąć postać. Tak, zgadza się. Dobra. Nasza postać jest rozwinięta.
Farewell, Ashen One.
I na razie w sumie e, tamtym typem, z tamtym typem już gadałem. Ogółem ma-, z tamtym jeszcze nie rozmawiałem. Hmm, czyli jednak pokażę wam to, co jednak wszyscy pokazują akurat w tym aspekcie. Bo wolałbym sobie z nim porozmawiać. To on tu siedzi? Nie. Tam siedzi. Niezłe są te trony, bardzo fajnie w ogóle to wygląda, niezwykle klimatyczna wa-, gra, powiem wam szczerze.
O thou art unkindled, and a seeker of I look not in bewilderment, as I say.
Aktualnie złapałem trochę wolnego czasu, więc postaram się nagrać trochę tych filmów.
If substantiation be thy want, set thine eye this sad cadaver. Knowest thou of our purpose?
Pogadamy z nim, żeby wszystkie opcje dialogowe wyczerpać.
Five thrones will the fast-fading flame a reenactment.
Czy nam nic nie da. Jakieś gesty czy coś zawsze tam.
So it is, I may be but small. Knowest thou of five thrones, the far a reen? So it is, I may be but.
Dobra. To tyle ma nam ten ziomeczek malutki do powiedzenia. Jak ty w ogóle, koleś, wyglądasz? Co? Przyjrzyjmy mu się trochę. Taki kurde... Coś tam się w nim tli w środku, widzicie to? Z zewnątrz tego nie widać. W ogóle gdzieś mu chyba nogi wcięło ten tron. To chyba ten żar taki się tli, co na nas też się tli, jak jesteśmy podpaleni, rozpaleni, czy jak tam zwał. Okej. Nie przedłużając już tutaj dłużej tego mm, wstępu, przetransportujmy się. Dostrojony czar, mamy leczenie. Eee, podróżujemy od razu na wysoką ścianę Lothric. Tak jak mówiłem, żadnym jakimś tam znawcą, ani wybitnym graczem w Soulsów, w Soulsy nie jestem, <clears throat> więc może być ciekawie. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie mi szło. Jak będę dużo ginął, to po prostu będę wycinał te momenty do biegania, bo nie chcę was znudzać. Co my tu mamy? Jakiś mieczyk tu jest. Tak jakby ten do... co ognisko się rozpala, taki pokrzywiony, nie? Tak wygląda przynajmniej. Dobra. Zapewne musimy iść tu. No i ukazało naszym oczom się, oczom się te całe miasteczko. Bardzo fajnie to wygląda. Kurde, aż by się chciało tam już pobiegać. Tam na górze. Nie tu na dole. Elegancko. Dobra. Co my tu w ogóle mamy? Co my tu w ogóle mamy? Tutaj coś mamy. Przeturlajmy się po tym standardowo.
Standardowo turlanie. E, tak nawiasem tutaj mówiąc, spraw technicznych gram na maksymalnych ustawieniach graficznych, tam w sześćdziesięciu klatkach nagrywam, więc ogółem e, macie pogląd, jak ta gra wygląda, e, praktycznie, że lepiej już wyglądać nie może. <clears throat> I gram na padzie, padzie od Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Mamy ognisko. Rozpalmy sobie ognisko. Usiądźmy sobie przy nim. Nie pamiętam, jak to było już w dwójce, w zasadzie dawno nie grałem, czy trzeba było siadać, czy nie trzeba było siadać, żeby to y, nas po śmierci przenosiło. Hmm. Pójdźmy sobie najpierw w prawo. Zobaczmy, co my tu mamy w prawo, jak pójdziemy. Mhm. Tam łazi jakiś ten pies durny. Tu coś mamy? Nie. Giń, bestio. Dobra, bestia padła. Te posągi strasznie wyglądają, jak miały się na nas rzucić za chwilę. A wy też gincie. Wow, wow, co to? No coś był. Coś było tutaj. Gdzie on był? Tu. Nie zauważyłem cię, łajzo. Coś mi tak tutaj jęczało, nie widziałem co, a to ten typ. Mamy jeszcze jednego pieska. Wow, wow. Wow, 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 wow. Psina, spokój. Musiałem cię skarcić, widzisz, psiaku? Tam można przejść? A nie. Wiadomo, można tu zejść i iść tam na dół. Dobra, po kolei. Wow. Nie za dużo was tu. Nie za dużo was tu troszkę. Mam nadzieję, że pierwszej śmierci nie będę miał. W zasadzie jeszcze, <clears throat> jeszcze nie zginąłem chyba. Na pierwszym bossie jakoś mi się udało yy, bez śmierci go pokonać. Wow, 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 wow. Spokojnie, maleńki. Może taki maleńki nie byłeś, byłeś strasznie szkaradny i brzydki, wielki i w ogóle. Bleh. Dobra. Lecimy dalej. Eee, użyjemy sobie tego cudu leczenia. Ciekawe, ile mi przywróci, tak nawiasem mówiąc. Uleczy mnie? Kijowo, bo nie mogę tego dzwonka jeszcze używać, ale... <clears throat> Chyba tam trzynaście było potrzeba. To niedużo tam y, będzie brakować, żeby używać tego w pełni.
Z tego co wiem, w Dark Souls trzy właśnie nie ma możliwości już skupywania tych kryształków, co nam przywracały życie. Więc dlatego wybrałem sobie tutaj od razu cud na leczenie, żeby później nie było problemów. I od razu to sobie rozwiniemy, na pewno nam to pomoże. Chodźmy może tu na górę najpierw. Co my tu takiego mamy? Ogółem bardzo przyjemnie mi się gra w tą grę. Wiem, że to jest dopiero początek, ale naprawdę jest to przyjemne. Sympatyczna jest bardzo ta gra. I wciągająca. Coś mi tu nie gra. Oh shit. Oh shit. Holy shit, motherfucker. Co to jest? Co to kurde było? Mam coś, żeby w tym rzucić? To rzucić czymś? Nie tu oczywiście. Nie tu. Eee... Bomby miałem, już nie mam. Co to tak wyje? Dobra, jesteśmy blisko ogniska, więc uleczymy się w pełni. I spróbujmy z tym zawalczyć. Chodź tutaj na dół. Chcę mieć trochę więcej miejsca. Jezu! Jezu! Jak ja mam z tym walczyć? Nie, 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 nie. Dobra. Holy shit. Eee, <clears throat> więc mamy pierwszą śmierć. <laughs> Chyba pierwszą. Jak z tym dziadostwem w ogóle walczyć? Dobra, na spokojnie. Na spokojnie, w Soulsach wiemy dobrze, że najważniejsze jest opanowanie. Nie ma co za mocno tego przeżywać. Eee, dusz za dużo tam nie miałem. Pójdźmy jeszcze raz. Tutaj był typ, z tego co pamiętam. Więc sobie e, jego się pozbędziemy, tego ziomka. Dobra. To były pieski. Sztuki dwa. No chodź. Po pieskach. Tu są te dwa typy, co nie robią absolutnie nic. Tu jest kolejny piesek. No wal. Po piesku. Tu jesteś ty. A ty chodź tutaj. Gdzie wybiegł na mnie stamtąd z tym halabarda? To jest halabarda, jeszcze taki drugi był.
Backstaba mu walniemy. Za dużo to niestety nie zrobiło. A tu jesteś ty z tym toporkiem, tak? I backstabik na zakończenie. <clears throat> Jakby to zrobić, żeby nie zginąć? Tym razem tu. Wolałbym jednak sprowadzić to bestyjkę tu na dół, jakby się dało. Tu są moje dusze. Weźmy sobie je. Tamten tam jest jeszcze, cały czas on tam jest. I co? Nie ma go. Eee. Widzicie? I nie muszę się z tym ustrojstwem użerać. <laughs> Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, <laughs> ale mam nadzieję, że dobrze. Mam nadzieję, że zrobiłem dobrze. Tu mamy jakiś skarb, podnieśmy go. Długi łuk, zwykła strzała. Świetnie. Pewnie łuku i tak używać nie będę mógł ze względu na za małą zręczność. Coś tu jeszcze mamy w ogóle? Tu jest jakieś zawalone wejście, ale pewnie tam jakoś gdzieś kiedyś się dostaniemy. To... To nie wygląda jak ładna tekstura. <clears throat> Czyli różnie to może być. A to nie jest jakieś przejście? Nie jest. Dobra, spadamy stąd. Nic tutaj więcej już nie na nas nie czeka. Ciekawego. Tam jeszcze na dół sobie możemy zejść. Więc tam na dół sobie zejdziemy. Pobiegnijmy. A co tak ładnie tu świeci na niebiesko? Nie wiadomo w sumie. Co my tu mamy? Coś tutaj kogoś zabiło. Zabiłeś? To już nie zabiłeś. Dusza opuszczonego, coś tam. Super, duszyczka nam się przyda. Lecimy dalej. Tu pewnie będzie zamknięte, znając życie. Co tu napisane? Przed tobą ukojenie. Nie można otworzyć z tej strony. Winda. Okej, pewnie jakiś skrót, coś w tym stylu. I to tyle, jeżeli chodzi o tą stronę. Chodźmy na drugą w takim razie. Chociaż tutaj może jeszcze coś, coś tu jest? Nie, nic nie ma. Rzadko kiedy coś w tych skrzynkach jest. Takie te turlanie jest troszeczkę bez sensu.
Sorki, chciałem położyć myszkę do ładowania, bo teraz jak gram na padzie jest możliwość właśnie ją podładować. A może tu zobaczymy, czy coś jest? W sumie nie byłem. Tutaj zaczynaliśmy w ogóle tą grę. Stamtąd, ale tu mi nie było na przykład. I nic tu nie ma. Czyli tam pewnie też nic nie ma. Dobra. Możemy sobie usiąść przy ognisku, chociaż w zasadzie nic nie straciliśmy, ale odnowimy sobie to yy, kawałeczek H P. Chodźmy tu. Co my tu mamy? Mhm, ciekawe. No chodźmy. I tyle w temacie. Ja ich wolę pozabijać, ja nie mam jakoś do nich zaufania. A ty, brzydalu? Czego wyjesz? Jakiś skarb tu mamy. Po co oni w ogóle się modlą przy tych kurde krzakach jakichś ludzi w ogóle? Co to w ogóle jest? Dziwne. Dziwne dziwactwo. A tutaj mamy tego smoczka. Ciekawe, czy on nie żyje, czy on jest zamieniony w kamień. Niby lecą z niego jakieś ustrojstwa, nie? Tak jakby on się rozpadał albo... Cholera wie w zasadzie. Eee, wejdźmy sobie tu. Wejdziemy sobie najpierw tędy do góry, a później dopiero zejdziemy tam na dół. Cicho bądź. Wrzasku głupi. My za niego dostajemy dusz? trzydzieści. No nie opłaca się zbytnio ich mordować. O, a ty byłeś tym, kurczę, trochę lepszym. Smoczek, masz tutaj coś? Jakieś tam? Jajko może, smoczek? Nie? No, nie ma. <laughs> No cóż, cóż, trudno się mówi. Nie łam się. O Jezu. Tyle w temacie tego kolegi. Może ten smok stąd jakoś odleci, czy coś. Tu przejście. Tutaj mamy jeszcze przejście kolejne na dół. Dobra, chodźmy na razie tędy. Nic tutaj nie widzę, żeby było, żadnych skarbów nie ominąłem. Wejdźmy sobie do góry. Tutaj widzę, ktoś zginął.
Coś taki kurde nawiedzony. Co tam opuściłeś? Bombę zapalającą. Ty wstajesz? Wstajesz. Nie ze mną to numery. Aktualnie przynajmniej. Lornetka. Bardzo fajnie. Czasami się przydaje, w szczególności do rzucania czarów. Straszne to jest. Jak ten król wygląda, czy tam ten Lord of Cinder, tak? Coś taki zasuszony typster. Nic tu nie ma? Wow, sorka. Co tak przyjrzeć się? Jakieś łby. Przejście zablokowane. Ciekawe. Ciekawe. Kurde, ale fajnie to wygląda, powiem wam szczerze. Zajebiście po prostu. Świetne. Uwielbiam R P G. Ostatnio zagrywałem się tak w Wiedźmina. Mam nadzieję, że <clears throat> Dark Souls tutaj trójeczka też spełni moje oczekiwania. I również będę się zagrywał po prostu w tą grę. Jak to w Dark Soulsach na jednym przejściu. Mam nadzieję, że się nie skończy. Eee, zejdziemy sobie, wiecie co? Nie pójdziemy tędy, pójdziemy sobie tędy. Pójdziemy sobie tędy. Ja tutaj widziałem jakieś takie zejście. Chodźmy tu. Weźmiemy sobie tego Estusa. Coś mamy. Żywica złotej sosny. Tu coś jeszcze jest? Nie. <clears throat> Co my tu w ogóle mamy? <clears throat> Tam siedzi jeden. Tutaj jest drugi. Jeden, drugi. Wow. Nie porąbał dzisiaj koleś? O jest! Ale mu wpadłem prosto. No dawaj. Dobra. I po naszym ziomeczku coś tu jest ciekawego? Eee, jakieś skarby. Siema. <clears throat> Nie widzi stąd. Tu coś mamy. Bomba zapalająca. Bomba zapalająca, a tu jest pewnie te wejście. <clears throat> Tak, tu jest to wejście. Możemy sobie jeszcze zejść tutaj niżej. I zejdziemy sobie niżej. Co tam jest ciekawego?
Co my tu mamy? Nic tu ze mną nie wstało. Dusza opuszczonego coś tam. Aha. <clears throat> To akurat kojarzę to miejsce, tam zaraz smok na górę przyleci. <laughs> Dawaj, wal. No dawaj, ziomek. Atakuj. Ale nie ty! <laughs> Może jakoś nam się tego uda. Kurde, drugi raz tak się nadziałem. I jeszcze ten we mnie strzela z tych strzał. No nie! Tak nie wolno. Kurde, ja tylko miałem się leczyć. No nie! Cholera. Jakim cudem on w ogóle mnie tak walił? Kurde, dwa estusy mi zostały. Przywołamy tego smoka, nie będę się tu chrzanił z tym. Gdzie ten smoku jesteś? Dobra. Niestety z dwóch ziomków mi tutaj zostało. O, ładnie padli. Od jednego shota. Hmm. Jakby to teraz mądrze zrobić? Mądrze by było poczekać, aż on zionie tym ogniem. I wejdziemy sobie tam do góry. Cholerny płomieniu. Nie.
To nie jest dobry sposób. Lecimy tu. Zobaczymy, dokąd nas to poprowadzi. Przydałoby się jakieś ognisko. Bo już tu kawałeczek przeszliśmy. A mi się nie widzi umierać gdzieś tu. Cholercia, wiem co to za miejsce. To jest miejsce z tym oto panem. Miejsce z tym oto panem. Cholercia. Nie mam zamiaru na tobie umierać, ziomek. Nie! Nie, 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 nie. Ginże! Wow. <laughs> To był bój. <laughs> Tu mamy jakieś przejście. Zobaczmy, czy otworzymy to. Nie można otworzyć z tej strony. Noż, pięknie. Mm, dobra, wiem, że to kijowo leczy, ale wolę uleczyć się tym niż niczym. Jeszcze trochę. Póki mamy troszeczkę many. Czy many? To nie mana jest. Jakoś inaczej to się zwie. Nieważne, będę mówił na to mana. Dobra. Kurczę, muszę zobaczyć. Ojej. Już strasznie długi nam ten odcinek się zrobił pierwszy. Ale dobra. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć jakieś ognisko. No, nic na to nie wskazuje. Nic na to nie wskazuje. Ja tu żadnego ogniska nie widzę. Chyba że może gdzieś tu. Jest tu coś? Jest! Gitareczka. O to mi właśnie chodziło. Ognisko rozpalone. Odpoczniemy sobie przy ognisku. Wiem, że oni się zrespią, ale nic nie szkodzi. E, dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Troszeczkę on trwał. Mam nadzieję, że, że wam się podobał. Jeżeli tak, to łapka w górę. No i to tyle. Cześć!